No siema. Słuchajcie, zbudowałem bazę bardzo daleko od spawna i nie przemyślałem jednej rzeczy, że na serwerach survival jednak trzeba czasami wychodzić na tego spawna i żeby dojść teraz do spawna, muszę z mojej bazy iść prawie dziesięć tysięcy kratek. Ah. W dzisiejszym odcinku musimy rozwiązać sobie ten problem, bo muszę się dostać na spawna, a do spawna mam naprawdę daleko. <laughs> Dlatego w dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie crafting, tajemniczy crafting na pałkę do teleportacji w Minecraft. Zapraszam do oglądania! Dzień dobry, dzień dobry, witam was widzowie po intrze w kolejnym odcinku na moim kanale. Standardowo dzisiaj znajdujemy się na serwerze Survival Extreme w mojej bazie, którą budowałem sobie kilka odcinków temu. Pisaliście mi w komentarzach pod poprzednim odcinkiem, że ta podłoga nareszcie się wam podoba, więc z tego co rozumiem, odwieczną wojnę, czy ta podłoga jest ładna czy nie, możemy nareszcie zakończyć i zdecydować, że ta podłoga jest po prostu ładna. Ale widzowie, dobra, skupmy się na tym, co będziemy robić w dzisiejszym odcinku. Słuchajcie, budując bazę tak daleko od spawna, niestety, ale muszę się liczyć z tym, że komunikacja ze spawnem jest naprawdę ciężka i naprawdę ciężko jest mi się dostać na tego spawna. W ogóle ten hełm jakimś się szybko rozwalił już, dobra. I ja wiedziałem! Ja zdałem sobie z tego świetnie sprawę, że w końcu przyjdzie taki dzień, gdzie będę musiał iść na tego spawna. Budując tą bazę myślałem, że a, może się uda bez spawna, ale, ale no nie mogę być wykluczony z tego spawna i jakoś muszę na niego dotrzeć, więc na całe szczęście na tym serwerze przemyślane to jest tak w miarę i jest coś takiego jak pałka do teleportacji. Jest to pałka, dzięki której mogę w bardzo łatwy sposób dostać się tak naprawdę na spawna, klikając jedną różdżkę. Na przykład w tej chwili zaplanowałem sobie, żeby jutro zrobić streama ze spawna, no i muszę tam dotrzeć po prostu. Więc mam nadzieję, że już się nie będziecie pytać, po co mi jest ta pałka. Słuchajcie, podesłał mi tutaj kolega ze spawna screena, w jaki sposób powinna wyglądać różdżka i tutaj macie jej crafting. Wydaje mi się, że ten crafting nie jest trudny. Jedyne co w nim jest trudnego tak naprawdę to diamenty i właśnie to jest ten problem, że diamentów mam bardzo mało, więc no, musimy zejść trochę pokopać. Jedyne ułatwienie tak naprawdę to jest to, że mam kopalnię dosłownie pod bazą, ale dobra, to nie jest ważne, idę kopać. I dobra, jestem już na poziomie dwunastym i teraz pewnie czeka mnie żmudna droga przez kilkaset albo co gorsza kilka tysięcy kratek. Nie wiem do końca ile ich potrzebuję, ale myślę, że powinienem nazbierać no niestety z pół staka i to mnie trochę martwi. No więc dobra, ja idę sobie zbierać diamenty, no i widzimy się chyba za chwilę, co? Bo nie ma sensu nagrywać kopania zwykłego. W ogóle jeszcze tylko tak zwróciłem uwagę, że w ogóle sporo osób jest na serwerze. Jest godzina dosłownie dwudziesta trzecia, Jak to nagrywam, jest sobota i... Niby sobota, ale w sumie jak na dwudziestą czwartą godzinę to naprawdę jest dużo osób na serwerze, no cóż. Taki oto Crafted. I widzowie, jeszcze mam tylko do was taką prośbę, bo jak już jesteście tutaj i mamy tą chwilę, to proszę was o suba. Proszę was o suba, bo kto jeszcze nie zasubskrybował tego kanału, to wiecie, no trochę bieda, co nie? Lecimy do tych pięciu tysięcy subów, bardzo mało brakuje, więc mam do was taką prośbę. Kto jeszcze nie wysłał znajomemu mojego kanału, wyślijcie mój kanał znajomemu, bo chciałbym dobić te pięć ka subów. Obiecać wam mogę, że na pięć ka subów pojawi się fajny specjal na kanale i ogólnie pojawią się dużo fajnych rzeczy, więc oglądajcie pięć ka subów. Znaczy wbijajcie, Boże, co tu oglądać? Ach, oglądać możecie za to odcinki, playlistę macie w prawym górnym rogu ekranu. Oglądajcie wszystkie odcinki z tej serii, bo jest ich sporo. Dobra, lecę kopać. Jest update i chyba wiecie, co to znaczy. To samo co zazwyczaj. Czyli, że są diamenty. Generalnie sporo musiałem przekopać, bo zrobiłem taki korytarz z takimi odnogami i taki korytarz, tam też są odnogi, spokojnie. Ale udało się, znalazłem diamenty i możecie w sumie obstawiać, ile z tego będzie diamentów. Nie wiem, napiszcie teraz w komentarzu ile. Ja mam nadzieję, że będzie to chociaż pięć. Jakby są cztery, więc szansa jest dosyć spora na to, że będzie. Oj, będzie pięć, będzie sześć nawet. Oj, oj, oj. Oj, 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 szkoda, że nie mam fortunki. Czy tutaj serio jest osiem diamentów? O kurde, osiem diamentów. Może dziewięć będzie? <laughs> Nie no, dziewięciu nie ma, ale serio osiem diamentów mega kozak, co nie? Tylko zobaczę, czy ja nie mam serio jakiejś fortunki. Jakby dlaczego akurat teraz potrzebuję fortunkę, to nie mam i to nawet, nawet nie mam chyba o czym pomarzyć, nawet nie widzę nigdzie w okolicy fortunki, dobra, nieważne. jeden, dwa, siedem, osiem. Gdyby każdy z was zostawił po osiem łapek, to byśmy tutaj mieli mnóstwo łapek w górę. Zostawcie łapkę w górę. Dobra, odkładam. Dobra, wróciłem sobie jeszcze na chwilę, aby tutaj coś yy, może poprzepalać czy coś, bo raczej będę się teraz zawijał na spawna, bo mam dosłownie dzisiaj streama, dzisiaj rano, więc po prostu na streamie sobie pokopię. To jest zawsze fajna opcja. I tak, jeszcze sobie tutaj robię jakiś porządek, bo w ogóle ciężko jest mi się zapakować. Ja mam bardzo dużo itemów i to zdecydowanie za dużo. Ja nie wiem, jak to zrobić, aby wszystko mi tutaj weszło, serio. W ogóle wykminiłem sobie, że mogę w sumie sobie rozsadzić fajerwerki u mnie w bazie, w sensie fajerwerki. <laughs> Potrzebuję właśnie fajerwerki i muszę mieć trzcinę, a trzciny mam serio mało, więc wykminiłem sobie, że tutaj rozleję wodę i wykorzystam w sumie naturalny atut mojej bazy, czyli tą podłogę. Może nareszcie ją polubicie, bo będzie praktyczna. <laughs> Zrobię wiadro, pójdę po wodę. O Jezu, tylko gdzie ja znajdę wodę na mesie? To jest pytanie. Dobra, zobaczymy, czy to tak zadziała. Ej, o kurde. <laughs> Ale że matut mojej bazy znalazł. Dobra, to niech to rośnie. No bo jednak bez fajerwerków będzie ciężko się wydostać ze spawna, a mam tutaj jeszcze czterdzieści cztery gunpowdera, to jest serio sporo, więc raczej na ze trzy staki fajerwerków mi starczy, tylko no to musi urosnąć, więc ja idę A F K. Ale dzisiaj mam dużo rzeczy do robienia. Ej, w sumie to dobrze, że się skapnąłem, że mam rozwaloną elytrę, bo byłby mega przypał, gdybym tą elytrą poleciał i spadł. dziewięćdziesiąt cztery y, y, durability to jest serio mało. Dobra, akurat mam siedem, to starczy.
Krótki update. Słuchajcie, jestem obecnie po streamie i pokopałem sobie trochę. Tutaj się przepalają jeszcze jakieś resztki żelaza z mojej wyprawy, które będę chciał ze sobą zabrać. No a tutaj mamy pełen wynik diamentów, który udało nam się wykopać. Nie pamiętam dokładnie, ile diamentów było, ale wydaje mi się, że wykopałem mniej więcej około pół staka diamentów, czyli mniej więcej tyle, ile zakładałem, że wykopię. To jest dobra ilość i raczej nam powinno na jedną pałkę spokojnie wystarczyć, plus powinno nam coś zostać, bo no zapas diamentów zawsze warto mieć. O to w tym chodziło przecież. A no i widzowie, najważniejszy update, słuchajcie, odzyskałem mój kill-off, bo na streamie spotkałem się z widzem, yy, Koksem, którego bardzo serdecznie pozdrawiam, i oddał mi kill-off, który straciłem jakieś, nie wiem, pięć miesięcy temu albo ze trzy miesiące temu, chyba w wakacje to nawet było na streamie. I nareszcie odzyskałem ten kill-off, on ma Silk Touch i Unbreaking, więc Koks, bo nareszcie mogę sobie wykopywać tego Ender Chesta. No, żyć nie umierać. Dobra, jedyny minus teraz jest taki, że muszę jakoś dotrzeć do bazy, jestem bardzo blisko spawna, jestem jakieś, nie wiem, trzy tysiące na dwa tysiące kratek, yy, tak dokładnie jestem. Nie wiem, czy nie szybciej byłoby po prostu zginąć i wrócić ze spawna, bo moja baza jest dokładnie po przeciwnej stronie mapy. Ale dobra, przejdę się na piechotę, więc widzowie. <laughs> Albo w sumie co ja za głupoty gadam, czemu na piechotę? Przecież mam elytrę. Właśnie. Dobrze to przemyślałem z tym powrotem, ale dobra, nie chcę marnować papieru, więc zrobię jak najmniej fajerwerków, jak się tylko da, bo naprawdę mi szkoda teraz papieru, bo z papierem mam ciągle problem mimo wszystko. Dobra, zrobię póki co dziewięć fajerwerków i jak tego mi zabraknie, to po prostu zrobię sobie kolejne jakby. Nie ma limitu, więc damy radę. Widzowie, ja się zawijam stąd i lecę już w kierunku mojej bazy i widzimy się po prostu za chwilę. Naura! Ym, dobry, dzień dobry. Słuchajcie, wróciłem do mojej bazy i czy coś się tutaj zmieniło? Nie, ta baza tak samo jak była, tak dalej jest, więc bardzo dobrze. Jeszcze się tak tylko zastanawiam, czy mam do uzupełnienia jakiegoś wspierającego, ale chyba nikt nie kupował wspierającego w ostatnim czasie. Nie, dalej powinno być dziewięć, więc dobra, wszystko się zgadza, okej. I dobra, widzowie, ja wam powiem tak, musimy sobie w tej chwili zrobić od razu tą pałkę. Słuchajcie, powinniśmy już mieć dosłownie wszystkie itemy, tylko zobaczę sobie tak, złoto mam, spakowałem. No i teraz tak, przypominam wam crafting, może wam wkleję na ekran, ja co prawda <laughs> jeszcze go nie mam aż tak łatwo pod ręką, muszę sobie go otworzyć. I dobra, powinny być dwa złota na górze, czekajcie, czekajcie, dwa złota na górze i mam, dwa bloki złota mam. Myślę, że zrobię sobie od razu tak ze dwie pałki, więc dobra, cztery bloki złota. Po cztery perły, okej, czyli osiem pereł będzie. Czy ja mam osiem pereł? No powinienem mieć, okej. Po to byłem w endzie, właśnie po perły. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, dobra, dziewięć. I dobra, wydaje mi się, że w tej chwili mamy dosłownie wszystko, co będzie nam potrzebne, więc...
Ym, coś takiego. jeden, dwa, trzy, cztery i okej, po dwa bloki złota, o kurde. Okej, mamy tutaj różdżka Cords T P. <laughs> Cords w ogóle, to mnie śmieszy. Różdżka Cords T P. Nieskonfigurowana. Za pomocą tej różdżki możesz teleportować się w dowolne miejsce. Wybrane koordynaty X, Y, Z, dobra, nie wybrano jeszcze koordynatów i wybrany świat nie wybrano. Ach, dobra, aby skonfigurować różdżkę, uderz klocek, na którym chcesz się teleportować. Okej, zrobię sobie, myślę, że ze dwie takie różdżki, mogę je stakować, nie mogę, ale dobra. Będę miał ze dwie różdżki, one się przydadzą. Będę potrzebował często wracać do bazy, no to nie chce mi się tutaj lecieć, czat, no wyobraźcie sobie lecieć te dziesięć tysięcy kratek do bazy, no czy to jest normalne? Okej, jedną różdżkę już ustawiłem. I okej, drugą różdżkę już też ustawiłem, bardzo dobrze. Oczywiście wam nie zdradzę tych koordynatów, nie ma tak łatwo, ale wsadzę sobie te różdżki do Ender Chesta, na przykład w to miejsce. I dobra widzowie, co jeszcze chciałem zrobić? Przede wszystkim różdżki na spawn. Jak się je robiło? Je się robiło z żelaza, z tego co widzę, bo ja serio nie mam craftingu, ale po środku powinno być żelazo. Więc mogę sobie zrobić nawet, nie wiem, ze trzy bloki złota, nie wiem czy mi tyle pereł starczy. I perły po bokach. Nie? <laughs> Aha, jeszcze obsydian. Ej, kurde, co jest? Tak patrzę sobie na ten crafting i... No tak to wygląda mniej więcej, chyba że to są bloki węgla. Bo w sumie oba bloki są bardzo podobne. Okej, dobra. Pozostałe użycia jeden, okej, czyli ta różdżka jest na jedno użycie. Teleportacja trwa dziesięć sekund, pierwsze nie możesz się ruszać, okej. Dobra, to jest S. Zrobię sobie jeszcze takie dwie różdżki i okej, gitara. Coś tu jeszcze mam takiego ważnego? Chyba nie. Ale serio dużo mam tego złota, wstawię sobie za chwilę na przepalanie. I dobra widzowie, w tej chwili musimy udać się na spawn. Już za chwilkę wam powiem, po co się udajemy na spawn. Przede wszystkim po to, aby zrobić kilof doskonały. Bo nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale przy kopaniu nabiłem trzydziesty pierwszy poziom. Kopiąc, szukałem expa, głównie właśnie po to, aby coś zenchantować. Wpadłem na taki fajny pomysł, że w sumie fajnie by było coś zenchantować i pewnie się martwicie, ej Koral, a co ty chcesz zenchantować? Przecież nie masz y, biblioteczek. Słuchajcie, mam V I P a. Tak, kupiłem V I P a, bo robiłem streama i musiałem wejść, a slotów nie ma, wiadomo, youtuber ma naprawdę ciężko na craftedzie. Jedną różdżkę spawn T P mogę sobie tutaj odłożyć, bo nie mam na nią miejsca. Drugą sobie wstawię tutaj, albo nie, w sumie nie wstawię, bo za chwilę ją wykorzystam, dobra, nieważne. Nie wiem, czy to widzieliście, ale tutaj był przed chwilą item i ten item zniknął tak jakby. Ja go wyrzuciłem, on po dziesięciu sekundach zniknął. To mi wygląda, jakby ktoś był na fałce dosłownie, no dobra. No ktoś musiał zebrać ten item, tak? W cud nie wierzę. Ktoś tu chyba kto, ktoś tu chyba na Vanishu zapomniał wyłączyć zbierania itemów, ale dobra, nieważne. I dobra, skoro mam już różdżki T P, więc będę mógł sobie na spokojnie wrócić tutaj. Wydaje mi się, że mogę sobie pójść na spawna. Więc dobra, odpalimy sobie tą różdżkę, co to jest w ogóle za animacja pogięta? Ej, co jest? Co to się dzieje? Wow! Ej, co jest?
Shit! Hej, to było dobre. I dobra, tak. Mam dostęp do strefy? Mam dostęp do strefy, dobra. Pusto w ogóle tutaj jakoś, co nie? Wezmę sobie lapis i wezmę sobie Diamond Sword. Może z kilofem coś fajnego wejdzie? No Silk Touch, tak średnio. W ogóle czemu to jest trzydziesty trzeci level? Powaliło ich. Dobra, zaryzykuję. Efficiency dwa, dobra, to będzie kilof do kopania zatem. I jeszcze sobie zrobię drugi kilof. Mam nadzieję, że coś fajnego wyjdzie na ten kilof. Uuu, moja nadzieja umarła w tej chwili. Ale looting trzy to też jest dobry poziom, tylko nawet nie mam za bardzo jak lootinga kupić. Chyba że ej, chyba że mi się uda zrobić buteleczki z expem dostać. Ty, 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 czekaj. Ty, nie, Jezu, tak blisko było. No ten looting trzy. Dobra, wezmę chyba ten looting mimo wszystko. Looting w sumie zawsze się przyda. I jeszcze sharpness spadł, okej, to też jest dobry level. Co? Co? Ej, efficiency cztery nareszcie dostałem i to na dwudziesty ósmy level mam dwudziesty siódmy. Lecę szybko expić. Wszystko dobrze? Buteleczki, buteleczki, buteleczki. Serio nie mam tych buteleczek. Teraz się tak skapnąłem, że mi łódka zajmuje miejsce w ekwipunku. <laughs> Dobra, jakby mam jeszcze krótką misję. Nie wiem, czy ją się uda zrealizować, ale warto chyba próbować, aby zabić jakiegoś mobka, w sensie to nie powinno być trudne. Muszę zabić dosłownie jednego mobka i powinienem na luzie wbić ten dwudziesty ósmy level, tylko problem jest taki, że serio dużo osób jest teraz na spawnie, mimo że przed chwilą mówiłem, że nikogo nie ma, to i tak się okazuje, że sporo ich jest. W ogóle nie wziąłem ze sobą jedzenia i to też może być pewnego rodzaju problem, ale ech, dobra. Już nie będę na to zważał, idę szybko zabić jakiegoś mobka. Nowhere. Dobra, nadeszła noc, tylko boję się, że tego jedzenia mi serio nie starczy, więc... Yy, mobki, proszę się szybko spawnić. Jest! Dobra, widzę pierwszy mob, tylko... Mm, czy to jest bezpieczne schodzić do niego? No tak średnio. Dobra, może jakoś zejdę, okej. Shit, shit, shit. Panie, ale proszę pan na mnie nie skakać, tak? On mi nie może zabrać dosłownie ani jednego H P, bo nie wrócę, nie wrócę w całości do bazy. Jest, dwudziesty ósmy poziom! Dobra, i teraz bez mobów, teraz bez mobów, proszę. Na jednym serduszku wrócić teraz na spawna. Powodzenia, Koral. Oj, powodzenia. Jest! Dobra, gitara. Mimo że misja... Kto to to postawił? Mimo że misja bardzo ciężka, to udało się, więc dobra. <clears throat> Teraz pozostało nam tylko sprawdzić. No nie, przecież przed chwilą było dwadzieścia osiem. Przecież widzieliście to. Ej, ale to nie w ten sposób. Czy chcesz, Koral? A przyjmę. <laughs> O, dobra. No to dostałem kill off, ale, ale to! Ej, ten crafting mnie oskamował. Czemu trzydziesty drugi już? Jak to działa? Znowu trzydziesty. trzydziesty pierwszy. Ej, może... Bo może to za każdym otwarciem jest... Je! <laughs> Jezu, czy to jest serio takie S? Czy ten enchanting można tak łatwo oszukać? Dobra, to nie jest ważne. Biorę to. Dobra, mam efficiency cztery, efficiency cztery. Chcesz szalka L-kę? Nie, tam. O, dobra. Z- zanim mi obdarują itemy kolejne, tak. Łączę sobie efficiency cztery, shit. O, mogę to połączyć, dobra. pięć, jeden, trzy, ok. I jeszcze będę potrzebował na to mending sam. Mam mending, ok, dobra, mam mending. A, mending, serio, siedemnasty poziom. Ale dobra, jak się ma zmarnować, to wezmę. O, dziesięć trójzębów chłop ma, no jak ma tyle, no to wezmę, no przecież nie pozwolę, żeby się marnował. Zrobiłem sobie genialny kill off, kill off sobie mogę odłożyć, jakby, jakby za dużo mi to nie dało, co on mi dał, jakkolwiek to nie zabrzmi, bo i tak miałem tak naprawdę tutaj mój Silk Touch i Unbreaking trzy, więc jedyne co mi dał tak naprawdę to Efficiency cztery, który i tak miałem chyba w Shulker Boxie, ale dobra, to nie jest ważne. Czy ja myślałem, że ten Darkness się ruszył, serio? Ty, jak tak czekam na niego, to w sumie patrzę, że tutaj są beczki ukryte. To tak naprawdę można w sumie tutaj zostawiać itemy. Ej, jakbyśmy grali kiedyś w chowanego, to wykorzystam tą skrytkę, zapamiętam sobie. A na odcinku tak nie chcesz. O. Dziękuję. Ja na odcinku nie chcę? Przecież to jest odcinek, halo! W każdym razie, dostałem już ten i chyba mogę w takim razie pójść do bazy. Tepnę się dziesięć, dziewięć, osiem, papa. Z- Zostałem oddelegowany oficjalnie, więc dobra, trzy, dwa, jeden. Dosłownie poczułem się, jakbym wkroczył w inny wymiar. Ale dobra, widzowie, wróciłem do mojej bazy i tak, co ja mogę wam więcej powiedzieć? Wydaje mi się, że to był fajny odcinek, wydaje mi się, że to był fajny pomysł. Dostałem trójząb, więc spoko, zawsze jakiś dropik, dziękuję ślicznie. Pozdrawiam, booster. I zrobiłem sobie fajny kill off. Jakby to jest chyba najważniejsze. Nic lepszego chyba już zrobić nie mogłem, więc widzowie, co mogę wam powiedzieć? Kto oglądał ten odcinek i komuś ten odcinek podobał, mam nadzieję, że subnęliście już kanał, bo warto. Subujcie kanał, lecimy do pięciu tysięcy subów, więc subskrybujcie i zapraszajcie znajomych do suba. Możemy się w sumie tak umówić, że jeśli dobijemy do końca, nie wiem, miesiąca cztery tysiące dziewięćset subów, to obiecuję wam, że... że rozdam wam coś fajnego, nie mam pomysłu, m- może elytrę. Dobra, a tymczasem widzowie, do zobaczenia w kolejnym odcinku, który pojawi się już na dniach, bo następny odcinek to z tego co mi się wydaje będzie już wielki opening Mastery Boxów, czyli odcinek, który naprawdę długo czekacie na ten odcinek i to będzie fajny odcinek, zobaczycie sami. Łapka w górę, kto jeszcze nie dał, komentarz pod odcinkiem, no i wbijajcie na mojego Instagrama. Link do mojego Instagrama macie w opisie, bajo bajo i cześć!